Było tak, że kiedyś, nie wiem, nie przepadałeś za kimś i wcisnąłeś mu jakiś taniec?
Oczywiście. Słuchaj, mnie lepiej nie podpadać. <laughs> Powiem ci, że pod tym względem etyka jest dla mnie bardzo istotna i powtórzę jeszcze raz. Zawsze dobro pary jest najistotniejsze w tej ścieżce, która się układa w trakcie trwania. Ona się zmienia. Za to też kochamy ten program i wydaje mi się, że widzowie tak długo jakby są mu wierni, przede wszystkim właśnie dlatego, że oczekują tych metamorfoz, oczekują tych wertepów w trakcie wędrówki, że nawet trochę się nudzą i nie przepadają, kiedy idzie za łatwo.
Tak.
Nie stawiają na pierwszym miejscu tych, którzy tańczą świetnie od samego początku, że wolą, żeby to po prostu było, wykuwało się, wiesz, w tym pocie krwi i łzach.
Mhm.
Puentując, nigdy nie dałbym komuś czegoś, z czym sobie nie poradzi, tak bym to powiedział, żeby go po prostu z takiego wyrachowania pogrążyć i żeby cieszyć się i patrzeć się po prostu tam upada.
Pogrążyć. Mhm.
Absolutnie to nie ja.